Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj będzie taka, nie wiem, specjalny odcinek. No, czekajcie. Bo coś mi się tu włączyło, nie to co miało. Sprawdzę, czy mi się udostępnia. Tak, ekran się udostępnia. O. Proszę. Czekajcie, już wam otworzę wam to. W tą niedzielę zapraszam wszystkich, co są tacy bliżej Katowic, albo jeszcze można w niedzielę. O, jak widzicie, zlot zabytkowych autobusów odbędzie się w Katowicach. No, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim obchodzimy, obchodzona jest pięćdziesięciolecie, pięćdziesiąt, pięćdziesiąta rocznica pierwszych Ikarusów dwieście sześćdziesiąt w W P K Katowice, a dzisiejszego P K M. Yy, tutaj gdzieś były jeszcze takie... Czekajcie, bo tutaj gdzieś mogło być... Nie ma. Już wam przeczytam. A na telefonie nawet to. Na Facebooku udostępniłem. O, jest. Już no, czytam. Odpocząłem. Od, transport G Z M jest mucho, no. Już w niedzielę zlot autobusu, zabytkowych autobusów w Katowicach. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt lat autobusów Ikarus na Śląsku. Wielkie atrakcje dla miłośników transportu mie-, miejskiego zbiorowego już w szesnastego lipca. Program wydarzenia. Godzina jedenasta. Otwarcie imprezy przez go dla gości. Godzina dwunasta. Wyjazd uroczystej parady na ulicę Katowic. Od godziny trzynastej do godziny dziewiętnastej piknik rodzinny i z możliwością zwiedzania wystawionych autobusów na terenie lotniska Muchowiec. A dziewiętna-, po godzinie dziewiętnastej zakończenie imprezy. Oraz rozkład specjalny dla linii S jeden, która kursuje będzie z ulicy Mickiewicza na osiedle Paderewskiego trzysta pod adresem. Dobra.
To będzie, jak coś, to będzie można się tam ze mną spotkać. Już jest na aplikacji. No. Jest. Trasa będzie prowadziła. No tak w kółko dziewięćset, dziewięćset dziesięć, ale przeczytam wam jeszcze raz. Osiedle Paderewskiego Trzy Stawy, Osiedle Paderewskiego Pomnik, Osiedle Paderewskiego Gromnicza, Paderewskiego Biblioteka Śląska, Katowice Krasickiego, Katowice Francji, Kra, Katowice Francuska, Mariacka, Szkolna Mickiewicza, Dworz, Katowice Dworzec, Jagiellońska, Paderewskiego Przychodnie, Katowice, przepraszam, Katowice Powstańców Przychodnie, Katowice Paderewskiego, Biblioteka Śląska, Graniczna, Pomnik, Trzy Stawy. I ta linia będzie prowadziła tak w kółko. I no, cały dzień będzie takie kursowanie. Czekajcie, bo już tutaj było więcej na temat. I tam na tym y, zlocie zabytkowych autobusów powinny być sto procent będą Ikarusy, Jelcze i, i star, i takie, już wam pokażę jakie. O, takie prawdopodobnie też będą. O, zero pięćdziesiąt pięć. W tym roku, dwa dni temu. Na linii był. A właśnie. Prawdopodobnie, nie wiem czy nie zrobię linii na tym oto nowym Volvo hybrydowym, co jeździ już po Katowicach. Ale to jeszcze pod znakiem zapytania. Bo to, y, co ja mieszkam najbliżej, to on jeździ tylko na trzydzieści siedem oraz sześć pięć siedem. No. O, Vol-, Volvo. <clears throat> O, tu macie. Takie autobusy powinny być. I taka parada powinna być też. Czekajcie, jeszcze więcej informacji. Jest. <clears throat> W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim obchodzimy pięćdziesięciolecie rocznicę yy, dostawy pierwszych Ikarusów dwieście sześćdziesiąt do, do odczasowego W P K Katowice. Autobus T wraz ze swoimi przegubowymi odpowiedzialnymi, no, lat, klimat, dobra, klimatyzacja, dobra, klimatyzacja, dobra, dobra, tutaj już, no.
Be- na tej zlocie będzie można prawdopodobnie wejść do autobusów. Jak coś, to ja będę tam. I będę jak coś to chodzić tam pomiędzy autobusami i nagrywać to całe. Ale jeszcze się zastanowię, czy nie zrobię właśnie transmisji na żywo. Żeby było, no, na kanale. Dobra. Dobra, zdecydowałem. Tworzę transmisję teraz na żywo. Tylko muszę wziąć miniaturkę skądś. Dobra, grafika. Dobra, jakąś taką. Yy, od razu mówię, że będzie do wybrania miniaturka. Bo jeszcze tą, yy, to o co yy, dam jako prywatny live. I dam miniaturki do wybrania. Musicie wybrać. Yy, tam najwięcej, gdzie będzie głosów, to będzie miniaturka na tę transmisję. Ale już daję. Trochę. <clears throat> I ta transmisja będzie o nazwie, już wam powiem, Parada. Nie, dobra. Wyłączę mikrofon i powiem wam później. I już mam nazwę. I nazwałem tą transmisję Zlot aut- zabytkowych autobusów Katowice-Pyrzowice dwa tysiące dwadzieścia trzy. I teraz niepubliczny. Lokalizacja lotnisko Pyrzowice P.
No, nie wiem. No. Chyba to było to. Ale jak coś to zmienię. Zaplanuj na szesnastego i o godzinie dziesiątej pięćdziesiąt zaczniemy transmisję oraz no <clears throat> w razie czego to będzie można się ze mną tam zrobić zdjęcie na tym zlocie. Będę gdzieś tam koło Ikarusów błąkać się, bo tam jak ostatnio był, widziałem to, no ostatnio był Ikarus w Katowicach, ale to tylko tak przejeżdżał. Dobra. A właśnie muszę, op, niepubliczny. Dobra, od razu stworzę tą oto y, ta, ot, dobra, mam już utworzoną. I od razu będę, od razu informuję, że ta transmisja nie będzie zrobiona z laptopa, ani z niczego takiego, tylko z telefonu. I na tej transmisji może mieć coś tam przerywać, jak będę mówić. No. A teraz jeszcze zrobię post. I teraz... Mhm. Ankieta obrazowa. Nie. Dobra. Już macie, po dodaję post. Chyba już został opublikowany. Sprawdzę. Ale chyba tak, czekajcie. Posty. Nie playlist, tylko społeczność, inaczej.
No mamy, ta powinno dobrze widzieć, bo przełożyłem sobie biurko. Mhm. Nie wiem, czemu nie chcę dodać się. O, czekajcie. Dobra. Więc subskrybujcie kanał tam na dole. Udostępniajcie, lajkujcie i na razie. Jak widzicie, macie udostępniać tak jak tutaj. Tu o. Sublik i dzwoneczek. Na razie. Dobra.